Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale w kolejnym filmiku, tym razem w obecnej sytuacji, jaka jest na pewno nie muszę Wam tłumaczyć, po prostu musimy teraz siedzieć w domu. Jest to bardzo ważne, żeby nie wychodzić, żeby nie generować niepotrzebnego niebezpieczeństwa, dlatego pomyślałam, w ogóle moją pierwszą reakcją było, kurde, co tu robić w domu przez dwa tygodnie? Ale potem pomyślałam, że w sumie można wykorzystać ten czas bardzo produktywnie, mogę zrobić rzeczy, których dawno nie miałam czasu zrobić, które gdzieś tam odkładałam i po prostu wykorzystać ten czas dla siebie. Mam dla Was siedem pomysłów, co robić przez te dwa tygodnie w domu, żeby się nie zanudzić, żeby naprawdę skorzystać z tego wolnego czasu, zrobić coś produktywnego dla siebie, dla swojego rozwoju i wrócić po prostu do życia z jakimś nowym doświadczeniem, z jakąś nową umiejętnością. Jeżeli podoba Wam się filmik, to koniecznie zostawcie mi kciuki w górę. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to bardzo zachęcam Was do subskrybowania. A teraz już dłużej nie przedłużając, siedem rzeczy, siedem produktywnych rzeczy, które możecie zrobić przez ten czas w domu. Pierwsza będzie dość oczywista i myślę, że spodziewaliście się tego ode mnie, a to jest mianowicie przeczytać książkę. Wiem, że nie odkryłam tutaj żadnej Ameryki, ale jestem pewna, że tak jak ja, wielu z Was ma taką kupkę książek do przeczytania. To jest taka bardzo podstępna kupka w domu, która po prostu od dni, miesięcy na tej kupce znajdują się książki, które kiedyś Was zainteresowały, zainteresował Was opis, a teraz jakoś tak nie było czasu ich poczytać. Dlatego warto wygenerować sobie tę godzinę, dwie, kurczę, nawet piętnaście minut dziennie, po prostu na poczytanie czegoś, co zawsze chcieliście przeczytać. Jestem pewna, że jest jakaś taka książka, która gdzieś tam leży po prostu u Was w domu i szkoda ją tak zostawić, szkoda tych pieniędzy nawet, które przeznaczyliście na zakup tej książki. Po prostu ją przeczytajcie. Jeżeli Wam się nie spodoba, to sięgnijcie po inną. Jeżeli mieszkacie w dużej rodzinie, macie na przykład brata, siostrę, mamę, tatę, zachęcam Was też do wymieniania się książkami. Warto zobaczyć, co ktoś inny ma w swojej biblioteczce. Może znajdziecie coś, co się Wam spodoba. Może Wasza siostra, brat ma jakąś książkę o zupełnie innej tematyce, której zwyczajnie byście w ogóle nawet nie wzięli do ręki, a teraz proszę, może okaże się fajna. Moja kubka ma wiele młodzieżówek, dlatego myślę, że, że coś tutaj z tego wybiorę. Drugi pomysł ode mnie to, uwaga, uwaga, <laughs> wiem, że też się tego nie spodziewaliście, napisać książkę. Słuchajcie, na tym kanale wiem, że wielu z Was się do tego zabiera, wielu z Was ma naprawdę fantastyczne pomysły, o których mi piszecie, fantastyczne fabuły, fantastycznych bohaterów i kurczę, macie dwa tygodnie, gdzie możecie poświęcić nawet pół godziny dziennie na napisanie trzech stron. Nieważne, czy to będzie doszlifowane, czy to będzie perfekcyjna książka już do wydania, ale to może być początek waszej przygody pisarskiej. Zobaczcie, mamy czternaście dni, jeżeli codziennie będziecie pisać po trzy strony, to czterdzieści dwie strony. Taka powiedzmy najkrótsza książka, jaką można wydać, tak mniej więcej, musi mieć co najmniej sto pięćdziesiąt stron, gdzieś tak w tych okolicach. Nie mówię dokładnie, ale gdzieś to tak mniej więcej tak funkcjonuje, żeby ona już była taka, takiej dobrej grubości. Zobaczcie, może napiszecie pięćdziesiąt stron, to jest jedna trzecia waszej pierwszej książki. Jedna trzecia! Dlatego jeżeli to było waszym marzeniem, ale nie mieliście czasu tego zrealizować, to w ogóle wyłączajcie ten filmik, wyłączajcie wszystko i zabierajcie się do roboty teraz. W takim produktywnym klimacie też uważam, że te dwa tygodnie to jest doskonały czas, żeby, tu już będzie trochę bardziej przyziemnie, posprzątać. Ja wiem, że właśnie tym zajmę się w moim mieszkaniu. Już wcześniej trochę sobie e, wysprzątałam szafę, ale to jest fajny pomysł, żeby teraz tak właściwie spojrzeć, nie wiem, na swoje ubrania, na swoje rzeczy, na jakieś takie przedmioty, których w ogóle nie używamy i się ich pozbyć. To jest fajna chwila, żeby przyjrzeć się naprawdę swoim, załóżmy, ciuchom i zobaczyć, ilu rzeczy nie nosimy, może czegoś możemy kupować mniej, może czegoś po prostu nie potrzebujemy. Ja już mam dwa worki, które oddam gdzieś do Czerwonego Krzyża dla potrzebujących takich pojemników i aż wzbudzają się w człowieku takie przemyślenia, kurczę, po co tyle tych rzeczy? Zachęcam Was także do przejrzenia swojej szafy, do oddania naprawdę, są ludzie, którzy bardziej potrzebują tych ciuchów, jeżeli one mają leżeć w naszych szafach, to po prostu je oddajmy. Jestem pewna, że moje firanki, moje narzuty, moje dywaniki będą po prostu lśniły teraz, bo wszystko to, co odkładałam, że naprawdę nie miałam czasu, chodząc do pracy, robiąc różne inne rzeczy, nie miałam właściwie czasu, żeby ubrać firanki, e, ubrać dywanik pod, pod stolikiem. Teraz to zrobię i wydaje mi się, że to jest właśnie też taki fajny moment, żeby zadbać o swoje otoczenie, zrobić sobie fajną przestrzeń, że kiedy wrócimy do pracy, do wychodzenia z domu, do innych aktywności, będziemy mieli super miejsce, do którego możemy wracać w takim klimacie, o jakim zawsze marzyliśmy. Moja czwarta porada jest dość ogólnikowa i trochę można ją podpiąć pod poprzednie, ale i tak ją powiem. To jest mianowicie zrób coś, co zawsze chciałeś. Tu właśnie może się podpinać to napisanie książki. Wiem też, że wielu z Was gdzieś tam kiedyś myślało, nie wiem, o założeniu jakiegoś profesjonalnego bookstagrama albo właśnie o stworzeniu kanału na YouTubie. Jeżeli chcieliście to zrobić, a nie wiedzieliście dokładnie jak, to ja Wam bardzo polecam takie inspirująco techniczne posty na Pinterestie. Jak sobie wpiszecie How to Start YouTube Channel, tam jest naprawdę mnóstwo artykułów o tym, jak to zrobić. Jest mnóstwo pomysłów na filmiki, dlatego dlaczego nie wziąć w rękę kamery i pogadać o czymś, co Was pasjonuje, co lubicie, podzielić się tym ze światem i tym samym nie tylko Wy nie będziecie się nudzić, ale też kilka osób, nawet jeżeli to będą Wasi znajomi, którzy to oglądają. Jeżeli macie już kanały, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. A propos takiego szkolenia się, zdobywania nowych skilli, to też jest dobry moment, żeby jakoś się podszkolić. Jeżeli jesteście na studiach albo już pracujecie, To jest naprawdę fajna chwila, żeby dołożyć coś dodatkowego do swojego C V. Jest tyle internetowych kursów, sama nawet robię niektóre z Google internetowych rewolucji. Trochę innej beczki, taki czas siedzenia w domu, wiem, może być kuszące, żeby przed telewizorkiem sobie zjeść chipsy, zjeść czekoladkę, pójść do Biedronki, nakupić e, pięć takich właśnie czekoladek i po prostu je ciągle jeść. Ale może to jest dobry moment też w klimacie wiosny, żeby spróbować jakiegoś nowego sposobu odżywiania. Macie praktycznie cały dzień, który możecie wykorzystać na gotowanie, na przygotowywanie zdrowych posiłków i z całego serca Was zachęcam, żeby właśnie może spróbować czegoś innego. Warto zaczerpnąć inspirację z YouTube'a, zobaczyć, jakie dania by Wam odpowiadały, wypróbować je, poeksperymentować, żeby potem już je robić z łatwością. Możecie spróbować diety bezmięsnej, diety bez węglowodanów, jakichś innych takich pomysłów, które może sprawią, że będziecie się czuć jakoś lepiej, lżej, wygodniej, które pozytywnie wpłyną na wasze życie. Naprawdę jest tyle czasu, możemy go przeznaczyć na gotowanie. Oczywiście też od czasu do czasu można sobie zrobić jakiegoś treata, ale moim zdaniem to jest naprawdę super moment, żeby spróbować czegoś nowego. Jedzenie. Ostatnia rzecz to jest sport. Dla mnie też jest ciężko, ponieważ wszystkie siłownie, wszystkie baseny, wszystkie miejsca, gdzie można się poruszać, są właściwie zamknięte. I dobrze wiem, że leniuszek kusi, żeby po prostu sobie siedzieć na tej kanapie cały dzień, ewentualnie gdzieś tam wyjść kiedyś raz na parę dni do sklepu, ale kurczę, to nie jest zdrowe, to nie jest dobre dla naszego ciała i wiem, że może być ciężko, bo ja sama nie jestem fanką ćwiczeń w domu. Ja się najbardziej motywuję, jak wychodzę na siłownię, wychodzę na zajęcia, robię coś z grupą ludzi i samemu w domu, to tak wiecie, wezmę sobie ten ciężarek, podniosę go parę razy i tak jakoś, no już, już mi się nie chce. Przyznaję się do tego naprawdę bez bicia, no ale tak jest. Dlatego, żeby ubrać ten sport w domu w jakąś taką ciekawszą otoczkę, proponuję Wam jakieś dwutygodniowe wyzwanie. Na YouTubie jest naprawdę mnóstwo filmików, gdzie możemy sobie zrobić siłowe wyzwanie, cardio wyzwanie przez dwa tygodnie. Może akurat się uda zobaczyć jakąś zmianę w ciele, wzmocnić jakieś części ciała. Ja wiem, że na pewno muszę wzmocnić ręce, bo takie dwa kapcie. Pamiętajcie, żeby się ruszać, bo wiem, że łatwo jest w taki spowolniony czas zrobić z siebie takiego kanapowego ziemniaka, ale naprawdę nie warto i podejmijcie jakieś sportowe wyzwanie, może właśnie z siostrą, z bratem, z rodzicami. Bardzo Was zachęcam, żeby po prostu się poruszać, bo to też fajnie wpływa na, na nasze zdrowie mentalne, szczególnie kiedy może nam się trochę nudzić, możemy wpaść w taką monotonię tej codzienności. To tyle pomysłów ode mnie na produktywne spędzenie czasu w domu. Dajcie znać w komentarzach, czy macie jeszcze jakieś inne sposoby, jak sobie urozmaicić te dwa tygodnie. Ściskam Was bardzo mocno, przesyłam buziaki, życzę dużo zdrowia, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, myślę, szybko, wkrótce. Pa!